Znajduję się teraz na N4. Jadę na rozładunek w rejon Paryża, blisko Paryża. Do rozładunku mam 47 km, ale jest to fajna sprawa, bo jadę się spotkać, no poznać i spotkać z Arturem, z Truckmaniakiem, który też jest w Paryżu. Mamy do siebie dokładnie namiary i stoi na pompie na Esso przy N104, ja tamtędy będę przejeżdżał i na chwilę się tam zatrzymam. Nie mogę na zbyt długo, ponieważ muszę na rozładunek jechać, ale na chwilkę się tam zatrzymam i poznamy się i chwilę porozmawiamy. I bardzo się cieszę z tego spotkania. No i to też pokazuje, że można się spotkać nawet w trasie. Ja mieszkam przecież <laughs> wiadomo w Polsce, Artur we Włoszech, a można się spotkać we Francji i w Paryżu. Także jeszcze mamy do tej pompy mam jakieś 15 km, do rozładunku 45 i jedziemy cały czas ostro. Dobra, widzę już Esso na nawigacji, jakieś 1,5 kilometra. Myślę, że mam to Esso i spróbuję na radiu wywołać Artura. Artur, jesteś na radiu? Truckmaniac, jesteś na radiu?
Zresztą jeszcze za daleko. Artur, jesteś na radiu? No nic, będziemy się zbliżać do Esso i wołać. Artur, jesteś na radiu?
No jestem, Krzysztof, ty mnie słyszysz?
Siema, siema, słyszę, tak, już dojeżdżam.
Słuchaj, tu jest strasznie ciasno z miejscami, także trzymaj się tu zewnętrznej strony. Ja tu tak zablokowałem takie dwa miejsca, także myślę, że powinniśmy się zmieścić.
No spoko, za chwileczkę będę wjeżdżał na stację, już ją widzę. No dobra, wjeżdżamy na Esso i szukamy żółte Dafisco, Corsi Speed. Jest ta stacja jakaś wielka, ale kuźwa, tu muszę przyjechać, bo tam stanął. Dobra, o.
Jesteś poza trasą. Nowa będzie lepsza.
No dobra, wjechałem, widzę, że faktycznie ciasno.
No, trzymaj się zewnętrznej strony, ja już tu podjeżdżam do przodu, także powinieneś się zmieścić, tam się przytul do mnie, do tyłu, do naczepy.
Jesteś poza trasą. Nowa będzie lepsza.
No dobra, widzę, jestem za tobą już. No dobra, wjeżdżamy, no. Ja troszkę wyjadę i chcę tutaj później cofnę, wiesz? Cześć.
Siemano, cześć.
Siema, kurwa.
W końcu.
<laughs> Tak. Jak udało się, udało się. No i co ja mówiłem po drodze, że co, Włochy, kurczę, ty Włochy, ja Polska, a Francja, kuźwa i Paryż i idzie się spotkać, no nie?
No.
Słuchajcie, jestem teraz tutaj w Dafisku u Artura. Tak szybko tylko nagram, bo Artur jak będzie chciał, to sam wam tutaj pokażę wszystko. Pogadaliśmy trochę, kurczę, muszę jechać, bo mam tu rozładunek. Daleko nie mam, ale jest troszkę ruch, nie chciałbym gdzieś tutaj, kurczę, ugrząznąć. Rozładuję się, no i co? Udało się raz spotkać i na pewno się uda jeszcze nie raz spotkać. No jasne, trzyma się, trzymaj, fajnie było, fajnie się pogadało i tam powodzonka. No i tak, Artur już pojechał. Ja też już za chwilę ruszam.